Gdy byłem w Gdyni na premierze Małej Moskwy, oklaskiwano nas 20 minut. Tak wspaniale przyjęli nas polscy widzowie. Byłem bardzo szczęśliwy. Później włączyłem telewizor, a tam aktor, który znakomicie grał w filmie 1612 złego Polaka. Tak, Żebrowski i jego biednego tam atakowali. Z kim pan jest? Kim pan jest? Jest pan Rosjaninem? A on na to? Nie, zagrałem Polaka. Na no, czemu Polacy przyszli w 1612 roku na Kreml? To Polacy go okupowali. To fakt historyczny, a Żebrowski po prostu znakomicie odegrał swoją rolę. To też fakt i nic ponadto. Polskie wojska wkroczyły wtedy do Moskwy. Innym razem do Polski. W Polski wkraczały wojska rosyjskie. W Małej Moskwie my też odgrywaliśmy jedynie historyczne wydarzenia.